Zapraszam, nikt nikogo nie wygoni.
Staram się
Pan radny Karol Wysocki.
Bo było o tym mówione już nie raz. Czy w stronie tutaj Brzuza, okolice, to jeśli chodzi o kanalizację, to generalnie z tego, co już słyszałem kilkukrotnie, to po prostu jest konieczna druga oczyszczalnia ścieków, tak? Tak na dobrą sprawę.
Pan Ratucki jeszcze odpowie.
Jest na to projekt, czy nie? Czy był na to projekt, bo czy były jakieś podpisy, była dyskusja o przyłączach, które są porozsiane tam po naszej okolicy. Jak jest z tym projektem? Czy on był w ogóle ruszony, dofinansowany, czy on jest skończony, zakończony, zgłażany gdzieś? Mówię tu o miejscowościach Cecelówka Brzuska, Ursynów, tam Stanisławów, Wólka, część tutaj pewnie Brzuzy tutaj od strony nadrzecznej. Miała powstać oczyszczalnia ścieków przy ulicy, tam przy Wólce Brzuskiej koło Grądów. Tam był projekt, nie było projektu, jest w trakcie realizacji, jak to jest?
Dokumentacja jest wykonana. W poprzedniej kadencji gmina składała wniosek na dofinansowanie, natomiast nie został on pozytywnie rozpatrzony.
A w tej kadencji był składany ten wniosek?
W tej kadencji oczywiście nie był wniosek składany.